Jest to taki też pierwszy, pierwszy etap być może w waszym życiu, w którym jakoś się społecznie zaangażujecie. Yy, może okaże się, że macie jakieś zdolności takie przywódcze, liderskie. Może się okazać, że za sześć, osiem, dziesięć lat będziecie tutaj w społeczności lokalnej odgrywać taką bardzo znaczącą rolę, jak na przykład wiceprzewodniczący Rady Powiatu Krzysiek Kołodziejczyk, który jest dzisiaj wiceprzewodniczącym Rady Powiatu, dużym przedsiębiorcą lokalnym. Kiedyś każdy gdzieś zaczynał w szkole, ja tak samo po prostu, takich tutaj osób jest bardzo wiele, dlatego proszę was, podejdźcie do tego, do tych warsztatów tak poważnie, zaangażowanie.
Co teraz się mówi w Brukseli o, przysz- o, o, o następnym budżecie unijnym jest najciekawsza, bo to jest to, co tak naprawdę może zdecydować, czy od dwa tysiące czternastego roku dalej będziemy traktować e, Unię jak troszeczkę świętego Mikołaja, który no nie tylko przynosi prezent, ale też coś żąda, czy może będzie całkiem inaczej, to my będziemy świętym Mikołajem, który będzie płacił pieniądze na inne państwa. W tej chwili w Brukseli dyskutuje się o budżecie na lata dwa tysiące czternastym dwudziestego. Co jest najważniejsze w tych dyskusjach? Tak jak już wspominałem, gdzieś tam jeszcze nie wszyscy ekonomiści, politycy i, i, i pewnie każdy z nas jest pewien, czy kryzys finansowy się skończył, czy yy, sytuacja finansów polskich, światowych jest bezpieczna, czy nie. To przekłada się na rozmowy bardzo mocno o budżecie w Brukseli, bo na przykład w Holandii druga partia, która teraz do, do ich parlamentu weszła, wygrała wybory pod hasłem nie będziemy finansować autostrad w Polsce. Oni mają swoje problemy. Premier yy, czy rządu na przykład Grecji, na przykład Słowacji czy Holandii musi sam zdecydować, że w Słowacji była wielka powódź, największa w historii. Teraz czy on będzie łożył pieniądze do Brukseli, do budżetu unijnego, czy lepiej zatrzymać to w budżecie krajowym i łatać niejako te potrzeby bieżące. Czyli tak jak ta partia w Holandii. Oni przekonali ludzi, że jest mnóstwo potrzeb lokalnych w Holandii, więc ważniejsze jest, żeby nie myśleć o tym, że okej, fajnie, że ciężarówki w Polsce będą szybciej przejeżdżać, tylko że tu lokalnie mamy problem, mamy większe bezrobocie i trzeba to rozwiązać. Obrazki, które pewnie większość z nas, z nas z telewizji, z dziennika protestujących w Atenach robotników, blokujących porty, kierowców ciężarówek z Grecji. To pokazuje, jak silne są, powiedzmy, te emocje, które gdzieś ożywają, kiedy wszyscy mają świadomość, że jest mniej pieniędzy. Teraz mamy, postrzegamy właśnie Unię trochę jak tego świętego Mikołaja, który, który daje nam dotacje, wspiera i my możemy realizować z tego projekty, możemy się spotykać tak jak dzisiaj.
Jeżeli będzie mniej pieniędzy w budżecie unijnym, to istotnym elementem dyskusji jest to, że nie będą to już dotacje na przykład, ale pożyczki albo poręczenia bankowe. Czyli już nie będzie tak, że proszę, tu masz dziesięć tysięcy, zrealizuj ten projekt, o którym mówiłeś. Będzie to, słuchaj, tu masz kredyt nisko oprocentowany w wartości dziesięć tysięcy, musisz myśleć tak, żeby zwrócić te pieniądze w perspektywie pięciu lat. Czyli już nie Mikołaj, ale troszeczkę bardziej yy, myślę, yy, że taki obrotny wujek, który wyjechał kiedyś do Ameryki, chce wrócić do Polski, ale w sumie wie, że ten wnuk to jak mu dam pieniądze, to on może przetracić, ale jak mu dam pożyczkę i powiem, żeby on mi to spłacił, jak będę wracał do Polski, to wtedy on troszeczkę inaczej myśli. Istota tego, powiedzmy taka, dlaczego nie dotacja, a pożyczka, no jest też troszeczkę właśnie sensowna, żeby te pieniądze więcej razy były obracane w gospodarce, czyli tu dotacja jest wydawana raz, a jeżeli to jest pożyczka, to nie skorzysta z tego jedna instytucja, tylko dwie, trzy, cztery. Więc też jest tu powiedzmy jakaś logika w tej rozmowie. Eee, jeśli chodzi też o na gruncie polskim, to co teraz toczy się również powiedzmy w Warszawie dyskusja o programie strategii rozwoju Polski, też powiedzmy do okresu dwa tysiące dwudziestego do dwa tysiące trzydziestego tworzone jest dziewięć strategii dotyczących różnych dziedzin. Główną z nich jest krajowa strategia dotycząca rozwoju regionalnego i tam to już właściwie zostało zaplanowane, co pewnie jest dosyć istotne, myślę, że dla samorządów w pierwszej kolejności, ale w drugiej kolejności dla wszystkich mieszkańców. Polska będzie się rozwijać troszeczkę inaczej, powiedzmy w latach dwa tysiące czternastym dwudziestego. To nie będzie już rozwój tak jak teraz, że właściwie wszystkie miasta, wszystkie wsie, wszystkie ośrodki dostają mniej więcej tyle samo pieniędzy, w zależności od tego, jak obrotni są ich mieszkańcy czy włodarze. Teraz planuje się rozwój oparty o główne metropolie, czyli przede wszystkim dajemy w duże miasta pieniądze, żeby one się lepiej rozwijały. Jeżeli jest mniej pieniędzy, no to trzeba skoncentrować wydatki. Ewentualnie w drugim poziomie do tak zwanych lokalnych centrów, czyli miast, które gdzieś poza miastem wojewódzkim pełnią rolę takiego lokalnego centrum. Gdzieś pewnie będzie się to pokrywać z mapą byłych czterdziestu, jeżeli dobrze pamiętam, dziewięciu województw przed, przed reformy samorządowej. I to są mniej więcej takie punkty, które teraz gdzieś w Brukseli się, się przewijają. Ja szczególnie